Świat widzi uśmiechnięte dzieci, widzi filmy z naszego życia, a nie widzi mnie o trzeciej nad ranem, kiedy liczę monety w portfelu, kiedy zaciskam zęby, żeby nie płakać. Hejt to nie są litery na ekranie. To nóż, który ktoś wbija w serce matki, a potem odwraca się, mówiąc, przecież to tylko słowa. Godzina ósma piętnaście polskiego czasu, u nas już trzynasta piętnaście. Ręce drżą tak, że ledwo trafiam w klawisze. Telefon wybiera numer, a ja czuję, że każda sekunda dźwięku w słuchawce to jak odliczanie do wyroku. Po drugiej stronie w końcu odzywa się głos. Neutralny, chłodny, urzędowy. Dzień dobry, w czym mogę pomóc? W mojej głowie krzyczy tysiąc odpowiedzi. Proszę mi nie zabierać dzieci, proszę zobaczyć, że one są szczęśliwe. Proszę zrozumieć, że dom nie musi być z marmuru, żeby był pełen miłości. Ale usta wypowiadają coś innego. Dzień dobry, dostałam wiadomość zaszyfrowaną. Potrzebuję hasła. Słyszę stukot klawiatury, słyszę szelest papierów. Słyszę, jak ktoś mówi tonem, jakby to była tylko kolejna sprawa w kalendarzu.